Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej. No nietypowo zawsze staraliśmy się gdzieś przy okazji konferencji pokazywać piękną Włocławka. Dzisiaj pogoda nam nie sprzyja, ale my się nie boimy, poruszamy dzisiaj ważny temat. Mówię poruszamy, ponieważ wraz ze mną jest dzisiaj obecna wiceprzewodnicząca Sojuszu Lewicy Demokratycznej we Włocławku, pani Katarzyna Palcer.
Dzień dobry Państwu.
A temat dzisiaj, Szanowni Państwo, no, taki na pograniczu spraw światopoglądowych, ale uważam, że ostatecznie temat, który ma również wpływ na budżet, na funkcjonowanie naszego państwa. Temat związany z obecnością Kościoła w życiu publicznym. Chodzi nam o świeckość państwa i wszystkie rzeczy, które są z tym związane. Na samym wstępie chciałbym, żebyście Państwo to zaznaczyli. Nie jesteśmy przeciwnikami ani Kościoła, ani wiary, ani tym bardziej wiernych. Chodzi nam jedynie o prawne uregulowanie kilku kwestii, które naszym zdaniem powinny już dawno zostać uregulowane. Chodzi nam tutaj o tematy związane z relacjami państwo-kościół, a szczególnie w tym obszarze finansowym, ponieważ temat ten dotyczy nas wszystkich, ponieważ to z pieniędzy wszystkich podatników no niektóre rzeczy są finansowane, a wręcz można powiedzieć, że sponsorowane. W związku z tym, że trwa kampania wyborcza, Lewica również chce zaproponować kilka ważnych zmian w tym obszarze, kilka ważnych punktów programowych, co do których realizacji zobowiązujemy się, jeżeli Lewica będzie miała wpływ na rządzenie bądź współrządzenie Polską. I Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, tyle tytułem wstępu, przedstawię kilka punktów, moim zdaniem takich najbardziej istotnych, które w tym obszarze należałoby zrealizować. Punkt pierwszy, czyli likwidacja Funduszu Kościelnego. Według danych za ubiegły rok Fundusz Kościelny i kwota z tym związana, która została przeznaczona na działanie tego funduszu, była rekordowa w historii naszego kraju, ponieważ tylko w 2018 roku na Fundusz Kościelny zostało przekazane 156 milionów złotych. Kwota, która robi wrażenie, a tak naprawdę uważamy, że istnienie tej instytucji no jest delikatnie rzecz ujmując nieporozumieniem. Instytucji, która powstała w 1950 roku i funkcjonuje do dnia dzisiejszego i w obecnej sytuacji gospodarczej, w obecnej sytuacji politycznej, gdzie no od lat 50. ubiegłego wieku troszkę się zmieniło, mówiąc delikatnie, uważamy, że jest niepotrzebne, ale przede wszystkim kosztochłonne dla budżetu naszego państwa, a w konsekwencji dla nas wszystkich.
I co warto powiedzieć, niemal te 156 milionów to też również pokrywało składki emerytalne dla księży. No a wiadomo, że każdy przeciętny Polak musi te składki emerytalne pokryć z własnych odłożonych pieniędzy. Dlatego domagamy się równości w tej sprawie i będziemy postulować, żeby również taki zapis w ustawie się znalazł. Jeżeli jeszcze mówimy o kwestii opodatkowania, przeciętny obywatel płaci rocznie ten podatek PIT w wysokości około 2000 zł rocznie. Osoby duchowne, przedstawiciele związków wyznaniowych płacą podatek zryczałtowany w wysokości 236 zł rocznie. To też takie porównanie, żebyście Państwo mieli świadomość skali, jak te kwestie finansowe w tym obszarze wyglądają. I kiedy już mówimy o finansowaniu, warto jeszcze byłoby wspomnieć o kolejnym postulacie, czyli o wprowadzeniu kas fiskalnych dla księży. Doskonale każdy, kto miał styczność z wykonywaniem usług przez księży czy przez przedstawicieli, no nie tylko Kościoła katolickiego, bo to trzeba jasno powiedzieć, ale również i innych związków wyznaniowych, ponieważ chcę tylko podkreślić, że wszystko, co mówimy, mówimy o wszystkich związkach wyznaniowych i kościołach w Polsce. To nie jest atak na którykolwiek gdzieś wybrany, choć faktycznie Kościół katolicki ma tą pozycję dominującą. To tylko taka wstawka, żeby było jasne. Chodzi nam o to, że jeżeli są wykonywane pewne usługi przez Kościół, no to one powinny zostać jasno określone i to jest postulat wielu osób, które są wierzące, które co tydzień chodzą do kościoła, ale chciały być traktowane w sposób sprawiedliwy, bo często wiemy, jak to wygląda, co łaska, ale tyle, tyle i tyle, prawda? Więc gdzieś te rozbieżności się pojawiają, no i pojawia się też duża luka finansowa, która kosztuje bardzo, bardzo dużo i właśnie za chwileczkę powiem o tym ile, ponieważ jest kwestia jeszcze zbiórek, które organizuje Kościół, a które nie są opodatkowane. I to jest jedyny taki wyjątek w Polsce. Dla przykładu Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zwolniona z tego obowiązku nie jest. No wiemy doskonale, że takie fundacje właśnie jak WOŚP czy inne organizacje charytatywne od każdej zbiórki muszą zapłacić podatek.
Inaczej jest właśnie w przypadku związków wyznaniowych. Jeżeli chodzi o te zbiórki prowadzone przez Kościół katolicki, to oczywiście trudno oszacować, jaka to jest kwota, ale szacuje się nieoficjalnie, że jest to od 1 200 000 000 nawet do 6 miliardów złotych. Przy założeniu tej minimalnej tylko i wyłącznie stawki, to dodatkowo do budżetu, gdybyśmy przyjęli uczciwe finansowanie, tak jak dla wszystkich, byłoby to od 150 do 200 milionów złotych. Analogicznie przy górnej stawce byłoby to ponad miliard złotych rocznie. Czyli widzimy, że są to pieniądze ogromne, które można było przeznaczyć na kwestie zupełnie inne, bo często jesteśmy pytani, za co sfinansujemy poszczególne punkty programowe Lewicy, które przedstawiamy. Proszę bardzo, nie obiecujemy, cytując klasyka, gruszek na wierzbie, tylko mówimy, że stąd również te pieniądze można pozyskać. Ponadto kolejną kwestią, którą chyba warto poruszyć, o której coraz więcej osób otwarto dyskutuje, to kwestia obecności religii w szkołach. Nie jesteśmy rewolucjonistami, raczej ewolucjonistami. Mamy świadomość, że kwestia religii w szkołach jest ważna dla wielu mieszkańców, dlatego proponujemy stopniową dyskusję na ten temat. Choć oczywiście docelowo zależy nam na tym, aby jednak religia była uczona w salkach katechetycznych. Ale zanim o tym, to kilka danych. W Polsce pracuje około 31 tysięcy katechetów, czyli bardzo duża grupa braci nauczycielskich, choć nie wiem, czy tak bym mógł to określić, ponieważ ci katecheci są troszkę finansowani na innych zasadach. I według Ministerstwa Edukacji Narodowej w 2018 roku koszt nauczycieli religii kosztowało 1,5 miliarda złotych. Kolejna duża kwota, za którą płacimy my, podatnicy. I teraz, gdyby przyjąć zasadę, że za nauczycieli poszczególnych związków wyznaniowych płacą te związki wyznaniowe, widzimy, że rodzi się kolejna realna oszczędność, kolejne 1,5 miliarda złotych. Tak samo nie były liczone koszty wynajęcia salek katechetycznych, no to powiedz sal na katechezę, tutaj ostrożne szacunki mówią o 400 milionów złotych, ale no to powiedzmy, że jest to wpisane gdzieś w koszty, w dobre funkcjonowanie państwa i Kościoła, choć tak jak powiedzieliśmy na wstępie, warto byłoby zacząć rozmowę o tym, czy nie powinny być te lekcje przeniesione do salek katechetycznych. Ale co w zamian za te pieniądze, ponieważ uważamy, że jeżeli mówimy o takich oszczędnościach, to można te pieniądze przeznaczyć na coś innego. No można przeznaczyć na podwyżki, ale proponujemy, żeby zamiast żeby te pieniądze zamiast na naukę religii szły na przykład na dodatkowe zajęcia z języków obcych. Nie chcę wyszczególnić jakich. Ogólnie wiemy, że te języki obce są bardzo potrzebne i to już od ponad 10 lat czy więcej się mówi o tym głośno, ale ten temat się nie zmienia i faktycznie nadal jest potrzeba, żeby młodzi ludzie te języki obce znali, bo to jest taka naturalna umiejętność, która po prostu jest wykorzystywana w życiu codziennym. I jeżeli jeszcze mówimy o już takim sensu stricte nauczaniu religii, to te religie bardzo rzadko, bardzo rzadko są albo na pierwszej, albo na ostatniej lekcji w planie. Wiemy doskonale, że jest to robione tak, żeby te lekcje religii nie były omijane przez uczniów, umieszcza się je gdzieś w środku planu poszczególnych godzin. Dlatego zanim doprowadzimy do tego, że te lekcje religii będą nauczane poza szkołą, proponujemy, żeby obligatoryjnie wprowadzić umieszczanie lekcji religii na początku i na końcu planów lekcyjnych, tak żeby osoby, które nie chcą uczęszczać na religię, nie były zmuszone niepotrzebnie dodatkowo spędzać czasu w placówkach oświatowych, ponieważ wiemy doskonale, że ten czas po prostu można spożytkować inaczej na jakieś swoje dodatkowe zajęcia, rozwijanie pasji i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli chodzi o szkołę, no to to są te nasze propozycje, ale warto również wspomnieć o takiej świeckości państwa. To znaczy nam tutaj szczególnie leży na sercu jeden problem, a mianowicie kwestia klauzuli sumienia. Chyba każdy z nas o tym słyszał, o bardzo dziwnych przypadkach stosowania tej klauzuli sumienia przez różne grupy zawodowe, szczególnie przez osoby związane z obszarem medycyny. Uważamy za głębokie nieporozumienie, delikatnie rzecz ujmując, żeby osoby, które zostały wykształcone za publiczne pieniądze, odmawiały w imię własnych przekonań religijnych, jakiejkolwiek religii, żeby była jasność, jakiejkolwiek religii, pomocy innym w zakresie, do czego predestynuje ich praca. Lekarze, aptekarze, chodzi tutaj również o sprzedaż środków antykoncepcyjnych czy innych wyrobów medycznych. Uważamy, że to powinno zostać jak najszybciej całkowicie zniesione. Przykład sprzed kilku lat Bogdana Chazana pokazuje, do jakiej sytuacji może doprowadzić stosowanie klauzuli sumienia. Także tutaj też jasna deklaracja, jeżeli Lewica będzie miała wpływ na rządzenie bądź współrządzenie krajem, to klauzuli sumienia w Polsce nie będzie.
Oczywiście można było mówić więcej, natomiast ja też zawsze staram się zachęcić i Państwa, i mieszkańców Włocławka i regionu włocławskiego, żeby zajrzeli na stronę Lewica 2019. Tam jest szersze opracowanie programu, który dotyczy świeckości państwa i proponowanych w tym zakresie zmian. I gorąco, gorąco Państwa wszystkich zachęcam, abyście poczytali szersze opracowanie. Jeżeli chodzi o ten temat na konferencję, no to z naszej strony to wszystko. Chyba że pani Katarzyna Balcar chciałaby kilka słów powiedzieć.
Szanowni Państwo, tak, dwa tylko takie zdania, właściwie w dwóch obszarach, ponieważ tutaj oczywiście zdajemy sobie sprawę, że rewolucji nie zrobimy w obszarze religii w szkołach, ale umówmy się, mówimy nie o monopolizacji, żeby to była nauka o jednej religii, ale nauczmy nasze dzieci możliwości korzystania czy w ogóle poznania religii innych wyznań, tak? Dlatego, że to też jest ważne, dorosły człowiek będzie na tyle świadomy, że on w przyszłości będzie mógł dokonać własnego wyboru. Jeśli nie religia, to na przykład etyka, dlatego że czasami dzieci ucząc się, ja wiem nawet po swoich dzieciach, 10 przykazań kościelnych jest dla wielu jeszcze nie do końca czytelnych, co tak naprawdę one oznaczają. I tak naprawdę co drugi katecheta nie potrafił dziecku wyjaśnić, na czym polega hasło nie cudzołóż w trzeciej klasie. A to nie na tym rzecz polega, żebyśmy się odtwórczo uczyli pewnych tutaj fraz, tylko żebyśmy to z pełną świadomością, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, z tego czerpali, według tych zasad po prostu żyli, ale z tych zasad zrozumiałych, a nie tak tylko odtwarzanych, uczonych po prostu na siłę, czy dlatego, że tak po prostu trzeba. Są inne religie, też ciekawe. Ja oczywiście nie zachęcam do zmiany religii, ale do tego, żebyśmy mieli możliwość poznania różnych religii świata. A tak jeszcze w obszarze, bo jak rozmawialiśmy na temat tutaj tych kosztów, jakie można zaoszczędzić, nie wiem, czy Państwo wiecie, pewnie większość z Was wie albo o tym zapomniała, jest taki zapis w ustawie o pomocy społecznej, to jest taki mój obszar, że tak powiem, zawodowy. Jest coś takiego jak dodatek do zasiłku rodzinnego dla matek, dla rodziców samotnie wychowujących dzieci. Mówimy tutaj o takim dodatku, który wynosi obecnie około 200 zł, ale żeby była jasność, nie na więcej niż na dwoje dzieci. Więc przykład, jeżeli umiera ojciec rodziny, gdzie jest 5 dzieci, to matka oczywiście, jeżeli nie ma prawa do renty lub jakichś innych świadczeń rentowo-emerytalnych, może się starać o taki zasiłek i go otrzyma, jeżeli oczywiście spełnia kryteria, ale nie więcej niż na dwójkę dzieci. Tego zapisu od wielu lat nikt nie zmienił, a nad tym trzeba pochylić, a nie nad bezmyślnym rozdawaniem 500+. Dlatego, że 500+ dziś jest, jutro nie ma, nie zawsze trafia tam, gdzie taka potrzeba jest. A ja wiem z doświadczenia, że właśnie matki, czy w ogóle rodzice samotnie wychowujący dzieci, które otrzymują takie śmieszne dla mnie wsparcie, to jest po prostu woła o pomstę do nieba. A można tutaj z tych pieniędzy właśnie ten zapis zmienić ustawowy, żeby to było naprawdę rozsądnie i nie z zapisem, że nie więcej niż na dwoje dzieci. Bo to już nie mówię o tym, że to jest pełne wykluczenie, naznaczenie, czy w ogóle wręcz rzecz karygodna dla mnie.
Więc pieniądze są, tylko trzeba je umieć po prostu potem sensownie znaleźć i bardzo w taki pomocowy sposób też wykorzystać.
Szanowni Państwo, jeszcze tytułem podsumowania. Raz jeszcze chcemy zaznaczyć, nie występujemy przeciwko wiernym, przeciwko wierze, jesteśmy od tego jak najbardziej odlegli. Chodzi nam po prostu właśnie o rozsądne gospodarowanie i o równe traktowanie wszystkich w naszym państwie. Również przedstawicieli związków wyznaniowych, bo uważam, że tego oczekują Polacy, na tyle jesteśmy świadomi, że należy po prostu powziąć najpierw o tym dyskusję, a później to zrealizować. Dlatego raz jeszcze deklaruję, jeżeli Lewica będzie współrządziła, zrealizujemy to, co zostało powiedziane. Z naszej strony to wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, chętnie na nie odpowiemy. Jeżeli nie ma, dziękuję Państwu serdecznie za przybycie i zapraszam na konferencję.
Dziękujemy.
Czekajcie jeszcze.